Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównania Xiaomi 12T kontra OnePlus 11 5G. W OnePlusie Snapdragon 8 Gen 2, 16 GB pamięci RAM. W przypadku Xiaomi Dimensity 8100 Ultra, gigabajtów pamięci 8, czyli MediaTek kontra Snapdragon. Oba fony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, kto jest szybszy, lepszy, lepiej odpala aplikację, lepiej pozostawia je w ramie, więc no, lecimy. Allegro, OnePlus, AliExpress, no reklama, trudno, nie porównamy. Ceneo. Tu bym powiedział, że Xiaomi. No i nie trafiłem palcem tam, gdzie trzeba, więc jeszcze raz galerię. No, tu nie mamy na nic nacykane. HBO Max. Bardziej Xiaomi. Polsat Box Go dla OnePlusa. Jak dojadę.pl. No też OnePlus bardziej. Mapy. OnePlus, OLX. Jak widać, pyszne.pl. OnePlus, Glovo. No też OnePlus. Sklepy zamarudziły. Spotify. Bardziej OnePlus. TapTalk. OnePlus. Falstarcik. No dobrze, no tu się. Jeszcze raz. TripAdvisor. Xiaomi. Twitter. OnePlus. Uber. OnePlus, mimo że musiałem coś kliknąć. Wykop dla Xiaomi. YouTube dla OnePlusa. No dobra, tak to wygląda. Tu troszkę szybciej ogólnie. Lecimy z RAM-em. 8 kontra 16. No, ciekawe porównanie. No. Nie ma innej opcji, musi być chyba wszystko w obu. Tak mi się wydaje. No to jedziemy, sprawdzamy. Jest dobrze. Mapy dobrze, wszystko. OLX w obu. Ładnie. Ładnie. No, Glovo zawsze się restartuje, no to na to nie patrzymy. Glovo nigdy nie będzie w ramie. Tak jakoś napisali tą aplikację, ale tu już wszystko dalej w pamięci ładnie siedzi. No więc tutaj co do RAMu, już we flagowcach ciężko mieć zastrzeżenia, ale lepiej czasami sprawdzić. No to co? Gry. Wyczyściłem pamięć. Zobaczmy, czy z grami będzie jakoś lepiej, gorzej. No, oceniamy, zobaczymy. Asphalt 9 na pierwszy ogień. Ojej, tutaj coś... Ojej. Coś Łucek nie poklikał. No trudno się mówi. No to jedziemy dalej. Temple Run 2.
No i OnePlusik szybciutko. Raz, dwa, trzy, gitarka. Wild Rift. No tu przepaść będzie. Ojej, coś ten musi Aj, nie pobrane do końca. Oj, łucek, łucek. Dobra, trudno. Dead Trigger 2. No może tu Xiaomi troszkę szybciej. Musiałem coś szybko odklikać. Unkilled. No, prawie że remisowo, bym powiedział. Call of Duty. OnePlus. World of Tanks. Xiaomi. Super Mario Run. Xiaomi. Angry Birds 2. No chyba tutaj. Jak widać, czyli Xiaomi. Real Racing 3. No, szybko w obu. PUBG Mobile. OnePlus. Ark Survival Evolved. Nie działa. No to trudno. No kurczę, w grach trochę Xiaomi wygrywało. Ciekawe, aż się zdziwiłem. No to co, lecimy z asfaltem. Co jest w ramie? No to tu jak widać. No tutaj widzimy, co tu się dzieje. Dobra.
No widać, że OnePlus lepiej trzyma tej pamięci RAM. To niezaprzeczalne na razie stwierdzenie. Lecimy dalej. W obu dobrze. Kurde, to takie podwójne musięcie, przymus kliknięcia tu i to w Xiaomi jest po prostu porażka. Mnie to zawsze denerwuje, to głowa mała. No RAM zdecydowanie lepiej w OnePlusie. Co bym wybrał? Ja raczej bym wybrał to, ale wy co wybierzecie, to już musicie sami stwierdzić. Playlisty z nimi, dzwonek, subskrypcja na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej.